Cześć, witam Was po już dłuższej przerwie. Przerwałem mój cotygodniowy cykl filmów już jakiś czas temu, ale nie martwcie się, coś niedługo będę robił, może nieregularnie, ale jakieś filmiki na pewno powrócą. A dziś chciałem tak krótko opowiedzieć Wam o kilku sprawach, powiedzieć, co tam nowego udało mi się zrobić. Pokażę Wam przede wszystkim kilka silników Stirlinga, na przykład taki fajny Ericsson. Ale to za chwilę. Za chwilę pokażę Wam te wszystkie silniki. Najpierw jednak kilka takich spraw. Po pierwsze, ja już pisałem o tym na stronie stirlingfc.pl, ale nie pokazywałem, nie mówiłem w filmach. Ukazała się taka publikacja Politechniki Śląskiej Inżynieria środowiska w energetyce i motoryzacji. Miałem przyjemność tak bardzo skromnie, delikatnie pomóc w powstaniu tej książki, ponieważ jest tutaj taki artykuł Badania nad zastosowaniem silnika Stirlinga w układach kogeneracyjnych małej mocy zasilanych biomasą. Autorem jest Waldemar Gądek. Moja, szczerze powiedziawszy, cała praca ograniczyła się do dostarczenia silnika Stirlinga, tam kilku ilustracji. Kolejna rzecz, to już dawno temu, już początkiem roku, zamieściłem taki film o łożyskach. Skontaktował się ze mną przedstawiciel firmy SKF, o której wspominałem, i wysłał mi takie bardzo, bardzo fajne, sympatyczne gadżety. To jest katalog główny firmy, narzędzia do katalogu łożysk, narzędzia do obsługi łożysk i środki smarne oraz, to nie wiem co to za kartka, może nie, produkty SKF do przemieszczeń liniowych. To jest bardzo fajna taka encyklopedia, bo ponieważ oprócz takich właśnie typowo katalogowych rzeczy zawiera bardzo wiele takich ciekawych informacji. Jest niesamowita ilość informacji o łożyskach, plus oczywiście katalog. Przejdźmy może do głównej części, czyli do silników Stirlinga. Silnik rhombic, już pokazywałem mi to parę miesięcy temu. Może go podpalę, niech tutaj nam sobie w tle pracuje. I co jest fajne, co chciałem Wam pokazać, to silnik Ericssona, który już zapewne znacie, oraz silnik Lehmann. I fajne jest to, że wreszcie jakoś te silniki, tak można powiedzieć, zachomikowałem, że wreszcie mogę Wam pokazać je kilka obok siebie, naraz, jak względem siebie wyglądają.
No dobra, to trzeba je odpalić, tylko z tego co kojarzę, one trzeba je najpierw zatankować, że tak powiem. Dobra, tankujemy. Ok. Jeden jest. Dobra, to możemy podpalić. Przekręcamy. Niech on już tu się nam powoli... Oj, zapomniałem o rhombiku. Więc tak. Więc o, oba silniki są już podpalone. Zaraz można je... Proszę bardzo. Silnik Ericssona już działa. Lehmann, niech dajmy mu jeszcze okazję się rozgrzać. Ja tymczasem odwrócę wam ten silnik i rhombik w drugą stronę, żebyście widzieli, jak pracuje. No, tu też jeszcze nie widzę, że ten płomień jest taki słaby. No, może w międzyczasie opowiem wam jeszcze o kolejnym. Silnik ten jest niedokończony, niepomalowany, niewyczyszczony. To jest taki zupełnie w fazie produkcji. Tak szczerze powiedziawszy, on chyba już z półtora roku leży i jakoś tak nie było nigdy sposobności klimatu, żeby się zechciało za niego zabrać. Jest to silnik, którego plany znalazłem na jakiejś stronie internetowej, chyba niemieckiej. Były to takie stare niemieckie jeszcze plany, nie wiem, z lat 80. czy 90., czy nawet może wcześniej. Dlatego ja go nazywam silnik niemiecki. Jego właśnie plany są na stronie internetowej stirlingfc.pl, aczkolwiek troszkę zmieniłem jego wygląd jego części, ale proporcje korbowodów są zupełnie identyczne jak na stronie, więc z takich planów możecie skorzystać. On tak tutaj pokażę wam, jak działają jego korbowody.
Przy okazji zobaczyłem, że jest on nieustawiony, więc nie za bardzo będzie w stanie się uruchomić. Dobrze, to odłóżmy go. Mam nadzieję, że pokażę go w niedalekiej przyszłości. I pokażę wam jeszcze, jaką grawerkę zrobiłem tutaj. Widzicie, jak zwolnił? Musi teraz zassać sobie wodę, ale to mam nadzieję zaraz nastąpi. O, ruszył. Mamy już silnik Ericssona pompujący wodę. Lehmann też już ruszy i teraz będzie nam już tylko przyspieszał. No cóż, jeszcze pokażę wam kilka ujęć na pracujące silniki i do zobaczenia wkrótce. Pozdrawiam.